Jeżeli chcecie grać bez podatku, to w TotalBet macie taką możliwość. Ja nie reklamuję bukmacherów, ale tylko pomagam Wam, jeżeli coś chcecie zagrać sobie bez podatku, a najlepiej w TotalBet, bo wystarczą trzy zdarzenia po kursach jeden trzydzieści i grałem bez podatku, jak tu będę prezentował na progresji, a także czasem na taśmach weekendu, jakie tutaj będę grał. No i właśnie tak wybrałem na dzisiaj takie mecze. Tu macie wszystko opisane, gramy wtedy bez podatku i wygrane są zawsze wyższe o czternaście procent. Wystarczą trzy zdarzenia na kuponie z kursem jeden trzydzieści. A jeżeli będzie nas więcej, to będzie lepiej, także śledźcie kanał. Lecimy do typów. Nie ma się co oszukiwać, sierpień idzie fatalnie. Progresja no minus, taśmy minus, niestety nic nie weszło z taśmy. Mam nadzieję, że dzisiaj chociaż progresja wejdzie i będziemy na plusie, na progresji. Zobaczymy, jak to będzie dziś. Gramy oczywiście yy, bez podatku, trzy typy powyżej jeden trzydzieści minimum w TotalBet. I co wybrałem na dziś? Debel i myślę, że Salisbury ze Skupskim sobie poradzi z Musettim Sonego. No bardziej Musetti Sonego to są singlowcy niż deblowcy. Kolejne spotkanie idę w faworyta, czyli Wolves z Manchester City. No nie może być inaczej jak początek sezonu i City zdobywają trzy punkty. I ostatnie spotkanie Polska-Turcja w siatkówkę kobiet U dwadzieścia jeden i ten mecz już o jedenastej. Idę czysto, że Polska, Polki wygrają. Tyle w ramach progresji. Lecimy do taśmy weekendu i wybrałem faworytów. Norymberga Niemiec, Bayern Monachium w Superpucharze Niemiec ze Stuttgartem. Nie może być inaczej jak ostry, mocny, ostry start Bayern Monachium w lidze niemieckiej, a tak naprawdę w Superpucharze tutaj zaczynają. I ostatnie dwa spotkania mamy tutaj Feyenoord Rotterdam, Liga Holenderska, każdy zna i myślę, że sobie poradzi z Excelsiorem. I ostatnie spotkanie Barcelona z Majorką rozpoczyna sezon w Hiszpanii. Patrząc na mecze towarzyskie, myślę, że sobie poradzą i to nawet dwoma, trzema bramkami. Tyle w ramach progresji taśmy weekendu. Śledźcie kanał. Miejmy nadzieję, że sierpień wyjdzie troszeczkę na plus, chociaż jedna seria. Oby, tak czuję, że tak będzie, że dzisiaj kupon w końcu wejdzie z progresji. A jeżeli nie, no niestety będziemy około tysiąca na minusie w tym miesiącu, jeżeli tak dalej będzie nie wchodzić. No tyle. Szkoda, bo czerwiec i lipiec bardzo fajnie wszedł. Mam nadzieję, że chociaż nie będę na minusie po tych trzech miesiącach. Tyle w ramach progresji taśmy. Widzimy się jutro, czyli w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć.